W ostatnim czasie kamerę usytuowałem w taki sposób, żeby ładnie nagrać mniejsze stworzenia, czyli ptaki, borsuki, bo borsuki też nie są zwierzętami jakimiś bardzo dużymi. I tak też usytuowałem kamerę, czyli nisko przy norze borsuków. No i faktycznie pojawiły się ptaki, pojawiła się sójka, która gdzieś tutaj zakopywała żołędzie. Oczywiście to również udało mi się nagrać, ale chciałbym ten film zrobić osobny o tym, co ona tutaj robiła. Natomiast pojawił się właśnie borsuk, którego też chciałem nagrać. On powąchał kamerę, sprawdził, kto tutaj był. Jak widać, zareagował pozytywnie, czyli poznał, że byłem to ja, no bo mój zapach zna bardzo dobrze, więc po prostu oddalił się bliżej nory, żeby zacząć się drapać. Wiadomo, borsuki no bardzo często się drapią, gdzieś iskają wzajemnie, co też wiele razy nagrywałem, ale wydarzyło się coś takiego nie do końca spodziewanego. Ja wiedziałem, że tutaj czasami przechodzi mysz, bo ona bardzo lubi tutaj w nocy przychodzić. Bardzo sobie upodobała to miejsce, gdzie borsuki wykopały norę, no bo tutaj nie ma dużej trawy, jest tylko piach, więc one się tutaj czują dobrze, szczególnie w nocy, kiedy nie ma ptaków. Ale no, los tak dziwnie zrządził, że ta mysz w ogóle nie chciała odejść. I tutaj jest niesamowity skok tej myszy na takie małe drzewo. To też udało się przy okazji nagrać. No, jest to bardzo niezwykły film. No i ta mysz tak naprawdę nie chciała stąd pójść. Ona cały czas chodziła przed samą kamerą. Cały czas tutaj krążyła wokół. Raz przechodziła z lewej strony na prawą, raz z prawej na lewą. Wszystko sprawdzała, coś sobie zbierała. Między tymi szyszkami takim slalomem sobie chodziła. No i niesamowite jest też to, że przy takiej małej myszce, czyli takiej istocie w lesie prawie że najmniejszej, Po chwili pojawiła się istota największa, jaka tylko może się pojawić. I za momencik to pokażę, żeby to porównać, bo postanowiłem, że dzisiejszy film to będzie takie porównanie malutkiej istoty leśnej z taką bardzo dużą, w zasadzie największą istotą, która po lesie chodzi. I specjalnie dałem takie porównanie myszy, która cały czas przed kamerą biega. Oczywiście to bardzo trudno taką małą myszkę nagrać. No cieszę się tym bardziej, że się udało i to nie tak, że widać ją przez 2 sekundy, tylko bardzo dużo nagrań z nią mam. Ona przed całą kamerą się zatrzymuje. Cały czas sobie w tym piasku coś grzebie. Też warto zwrócić uwagę na ten długi ogon. Zresztą myszy bardzo mi się podobają. Ja wiem, że niektórym te stworzenia się nie do końca podobają, niektórzy się ich boją, natomiast mi się bardzo podobają i są naprawdę ładne i też w lesie mają swoją rolę, swoje zadanie do wykonania, więc są to stworzenia, które również są potrzebne. Zresztą wszystkie stworzenia, skoro są, to po coś tutaj w tym lesie i na świecie żyją. No i tutaj pojawił się <laughs> ogromny łoś. I on oczywiście jak to łoś stanął, zaczął myśleć. Łosie mają to do siebie, że bardzo długo myślą, zastanawiają się, zupełnie nigdzie im się nie śpieszy. Też często jak kiedy nagrywałem łosie, no to one przed całą kamerą stały bardzo długo. No i ten łoś powąchał, <laughs> co się tutaj w tej norze działo i odszedł, ale to pokazuje różnicę wielkości między leśnymi stworzeniami.